Witam serdecznie Was wszystkich na kanale Motorówki. Zapraszam Was w sobotę, czyli dzisiaj, na Poland Boat Show. Pokażemy Wam, jakie łodzie dla Was przygotowaliśmy i sobie troszeczkę tutaj na naszym stoisku porozmawiamy. Chodźcie ze mną. Za mną stoi model 720 GT. Łódka jest do kupienia od ręki. Później pokażemy ją w środku, porozmawiamy na jej temat. Za mną kolejna jednostka M500 duo. Jest to top łódka, o którą pytacie na targach i w kontakcie telefonicznym bezpośrednio co roku. Zobaczcie, jak wygląda w środku, a później pokażemy ją i porozmawiamy na jej temat. M500 Duo, model, który kupujecie bardzo często podczas tegorocznej edycji targów Poland Boat Show. Mieliśmy rzeczywiście przy tej łodzi tłumy. Wielu z Was doceniało, że przy rozmiarze 5 metrów łódka może mieć prawie 240 cm szerokości i dla 5 osób jest naprawdę tutaj dużo osób, dużo miejsca, przepraszam. Odwiedzało nas dużo osób, które kupiły, dzieliły się swoimi doświadczeniami z pływania na różnych mocach silnikowych. Z takich ciekawostek pod jedną z owiewek mamy bardzo fajny schowek. Jest tutaj taki schowek, gdzie możemy sobie włożyć jakieś portfele, telefony komórkowe i nic nam nie lata po pokładzie. Pod spodem miejsce na nogi, fotel z wałeczkiem, a ja teleportowałem się już do środka. Łódka M500 Duo jest bardzo wygodna. Zobaczcie na ten reling, który idzie od rufy aż po sam dziób. Dużo, o dziwo, klientów pyta o wykorzystanie dla szkół na patent sternika motorowego, bo uważają po prostu, że jest to bardzo, bardzo bezpieczne rozwiązanie. Z prawej strony mamy sundeck, który jest składany. Nie mam co prawda tutaj miejsca, które by wzmacniało materac. Pod spodem jeszcze jest bakista, blisko dwumetrowa, na wędki albo jakieś bagaże. M500 Duo widzieliście już u mnie na kilku filmach. Zobaczcie, ile ta łódka oferuje miejsca w środku. Zobaczcie, ile na tej łodzi jest z tyłu miejsca. Ze mną jest Grzegorz Gromelski. Zaprosiłem tutaj naszego technika do łodzi, aby poopowiadał nam nieco więcej, jak montuje się elementy wyposażenia na tej łodzi. No i Grzesiu, powiedz mi, jak ci się pracuje na 500 Duo?
Bardzo dobrze, jest super rozwiązana, lubię je montować, Komunikacyjnie, jeżeli chodzi o przeprowadzanie przewodów, jest bardzo dobrze, duża z tyłu bakista rufowa. Tutaj mamy bakistę na centralnym pokładzie, więc jestem bardzo zadowolony z montażu tych łodzi. Są solidne, grube.
Chodzi o to tutaj, że łódka jest na tyle przemyślana, że nie ma przypadkowych peszli, przypadkowych przewodów. Wszystko intuicyjnie można złożyć i tak naprawdę montaż silnika odbywa się w kilka godzin mniej więcej.
No to zależy, wiadomo, od wymagań klienta i to, co chce dołożyć do danej jednostki. Zamontowaliśmy wiele silników, od elektrycznych poprzez spalinowe. Nie ma problemu w późniejszych etapach dokładać elementy wyposażenia, jak nagłośnienie, jak oświetlenie ambiente. Jest propozycja na ten rok, żeby zrobić dedykowaną lodówkę kompresorową na bakiście rufowej nad zbiornikiem. Więc no, pomysłów jest kilka, żeby tutaj wzbogacić wyposażenie.
No właśnie, wejdę w słowo. Przypomnijmy, ile miejsca jest w bakiście rufowej, bo tutaj jest naprawdę ogrom. Możemy jeszcze wstawić zbiornik stacjonarny, set z akumulatorami i nadal pozostaje dużo, dużo, dużo miejsca. A powiedz mi, jak oceniasz jakość? Zmontowałeś tego sporo, wiem, że reklamacji tutaj nie mieliśmy, ale co byś tutaj powiedział o wykonaniu łodzi, o właściwościach nautycznych, no bo jednak sporo pływaliśmy na tym modelu na różnych silnikach, prawda?
No przede wszystkim na zasługę tutaj, znaczy zasługuje kontrola jakości tych jednostek, dlatego że nie ma jakichkolwiek ubytków, jakichkolwiek niedoróbek w tych łodziach, pęknięć.
Pęknięć.
Te łodzie pracują często dość mocno wysilone pod dużymi jednostkami, skaczą na falach. Jest to jednostka szeroka, więc jest pozbawiona tych problemów, że jakby to ująć, początkowej produkcji, tak? Czyli jest model oklepany, jest produkowany seryjnie, te podłogi są idealnie wklejone, wyposażenie, nawet to, które jest mało widoczne, jakieś zamki, to jest wysokiej jakości zastosowane produkty.
No ten model już jest produkowany lata, tak? Więc wszystkie wady tak naprawdę są wykluczone. No ludzie tutaj byli wczoraj zachwyceni.
Tak.
Tutaj mieliśmy takie...
Ja już zawsze pokazuję, przechodzę i zawsze pokazuję tu, uderzam i mówię, że no to jest solidne i w tej kwocie naprawdę ta
Słuchajcie, bo łódka bazowo kosztuje 45 tysięcy złotych, to już nie przelewki, w takim sensie, że jest tanio, a mamy naprawdę tutaj bardzo dużo.
jakość. Jedną rzecz taką zostawiliśmy na końcu. Nie wiem, czy Paweł to w ogóle zwrócił uwagę.
Tak, pokazaliśmy
Tutaj zostawiliśmy na przykład taki otwarty element, który praktycznie jest w tym miejscu.
w tym miejscu.
On konstrukcyjnie nie ma zbyt wiele znaczenia. Pokazujemy, jaka grubość jest wyrobu przy danej jednostce. U naszej konkurencji potrafi być oczywiście połowa tego materiału, co wiąże się z tym, że taka łódź po czasie, kilku sezonach zaczyna pękać, tak?
Też na zasługę tutaj, znaczy zasługą jest na pewno tutaj kontrola jakości. To uważam, że to jest na pierwszym punkcie.
Ja mogę powiedzieć, że jednostka świetnie pływa, to na pewno widzieliście nieraz na filmach, ale Grzegorz opowie Wam o tym dnie, dnie typu V. Opowiedz, Grzesiu, jakie to ma dla nas znaczenie.
Na pewno znaczenie ma szerokość oczywiście tego dna. To przede wszystkim, co będzie powodowało to, że jednostka będzie stabilna i przede wszystkim ta odległość od stępki też jest dość krótka, co będzie powodowało, że przy niedużej masie silnika ta łódź już złapie w pełni stabilność, tak? Dlatego, że musimy mieć świadomość, że każda łódka, żeby w ogóle miała jakąkolwiek stabilność na wodzie, musi być zanurzona przynajmniej kilka centymetrów od tego miejsca. Jeżeli tutaj mamy pustą przestrzeń, a często się zdarza, że właśnie ludzie montują silniki bardzo lekkie, to pamiętajcie, żeby nie zapomnieć o balastowaniu. Łatwo to zrobić, dlatego że wystarczy jednostkę postawić na wodzie, przyjrzeć się, na którą stronę ewentualnie ma jakiś przechył i balastujemy. My mamy metody różne balastowania. Uważamy, że balastowanie ruchome jest najlepszym rozwiązaniem, bo można zawsze w tej sytuacji tą sytuację odwrócić i ten balast usunąć w momencie, kiedy będziemy zmieniać daną jednostkę z elektrycznej na spalinową, bądź odwrotnie. Balastujemy średnio do tej łodzi około 100 kg, 150 kg, dlatego że przewidziane dedykowany silnik do tej jednostki.
20 minutes later.
Wracając po przerwie, bo nas trochę zagłuszyło, stanęliśmy na tym, żeby pamiętać o balastowaniu. Tutaj przewidziany jest silnik, który waży około 110 kg. Dodatkowo musimy przyjąć, że mamy zbiornik paliwa od 50 do 100 litrów, więc jest to też waga z akumulatorem około 200 kg. Jeżeli robimy konwersję na silnik elektryczny, musimy te kilogramy niestety dodać. Tak jak wcześniej wspomniałem, żeby łódź była zanurzona i możemy ruchomo przekładać balast z prawej burty na lewą, żeby łódź idealnie w porcie stała prosto. Uwzględniając miejsce sternika po prawej burcie, te kilogramy powinniśmy też tak już po swojemu rozkładać. Cóż więcej, bardzo ładna jednostka, stabilna, polecamy ją na elektryczne silniki, spalinowe. Dla mnie rekomendowanym silnikiem jest tutaj 60 koni Suzuki, Yamaha, Jak kto lubi, pięknie to pływa przy spalaniu 7-10 litrów.
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak podoba Wam się M500 duo, a my tymczasem z Grześkiem odpływamy do St. Tropez 6. Kolejna jednostka, która jest hitem sprzedażowym, jeśli chodzi o naszą firmę, to jest St. Tropez 6. Bierzecie ją w 99% w kolorze czarnym, także zapraszam, zobaczcie, jak wygląda model targowy.
Bardzo dużo miejsca.
Jesteśmy teraz przy St. Tropez 6. Grzegorz, co powiesz o tej łodzi? Sprzedaliśmy tych modeli naprawdę bardzo dużo. Co dziwo 99% w kolorze czarnym. Natomiast jak pływa, co powiesz, jak się montuje? No powiedz mi wszystko, co byś mógł powiedzieć na ten temat o St. Tropez 6.
Przede wszystkim przy cenie 181 tysięcy złotych brutto ta łódź już jest tak wyposażona. Oczywiście tutaj mamy ofertę targową. Wystarczy założyć silnik. Ona wszystko ma. Zbiornik paliwa, czujniki, woda pitna, prysznic rufowy. Pozostaje tylko i wyłącznie do tej jednostki dołożyć silnik, postawić ją na przyczepie i jest gotowa do pływania. W przypadku innych jednostek zawsze coś nam brakuje. Brakuje jakiegoś wyposażenia, brakuje jakichś filtrów, brakuje jakichś węży. Tutaj mamy w pełni gotową jednostkę przy tej kwocie 180 tysięcy gotową do pływania.
Zapraszamy Was na pokład, pokażemy, co łódka ma w tej cenie i sami stwierdzicie, czy to jest dużo, czy mało, czy Wam się podoba, czy byście chcieli mieć taką łódkę także na swoją własność.
Przede wszystkim podłoga. Porządne tapicerki, bardzo pięknie skrojone. Plaster miodu.
To są tapicerki. Ten plasterek jest robiony na bazie Recaro, laserowo pikowane. Są bardzo, bardzo mięsiste.
Tak, oczywiście gruba gąbka. Nie ma tutaj efektu niskiego podparcia i twardości. Jeżeli chodzi o wyposażenie konsoli, to też zasługuje tutaj przy tej jednostce na pochwałę, dlatego że wszystkie materiały, które są tutaj użyte, przekładnie kierownicze, kierownice personalizowane. Dajmy na to, w tym wyposażeniu, mało kto wie, mamy przekładnię Seastara bardzo wysokiej jakości, bardzo wysokiej jakości kierownica personalizowana, Simrad. Możemy spokojnie tutaj dołożyć mapy, całą batymetrię, personalizowany układ sterowania oświetleniem i wszystkimi funkcjami na łodzi, system audio Clarion, zapalniczka plus monitorowanie akumulatorów.
Uważam, że jest jeszcze tutaj taki pewien smaczek turystyczny. Mamy pełną wymiarową lodówkę zamontowaną, zmontowaną może inaczej, razem ze zlewem.
Nie wiem, gdzie podział się Grzesiek, natomiast ja chciałem pokazać Wam kabinę, jak wygląda kabina w St. Tropez 6. O, tu się znalazłeś, cukiereczku.
Bardzo często tutaj siedziałem, ale powiedzmy w innym charakterze, charakterze montażu, pewnej elektroniki, przewodów i tak dalej. Dzisiaj potrafię się tutaj czasami schować.
A jak miejsce w środku, jak na łódkę, która ma 6,5 metra długości całkowicie?
Nie ukrywam, że byłem już tutaj w tej łodzi bardzo często. Oczywiście w innym charakterze, więc podczas prac montażowych, gdzie przeprowadzamy różne przewody, montujemy instalacje i tak dalej. Dzisiaj mogę sobie pozwolić poodpoczywać. W pełni tapicerowana kabina, bardzo wygodne materace w takim welurze antracytowym, okno dachowe, świetliki. Akurat mamy materac rozłożony na pokładzie słonecznym, więc tutaj nie widzimy, ale nie jest tutaj klaustrofobicznie. Uważam, że to jest bardzo przyjemna kabina i każdy tutaj się dobrze poczuje.
2 do 3 osób, prawda?
2 do 3 osób. Dwie dorosłe i jedno dziecko spokojnie możemy tutaj wypoczywać. Jest tutaj rozkładana część na środkowych tych szynach. Możemy tutaj śmiało, śmiało wypoczywać.
A co to za cudo naprzeciwko ciebie, Grzesiu?
Toaleta chemiczna.
Chemiczna. Przydaje się w takiej łodzi?
Oczywiście, jak zawsze.
Tutaj mamy złożony materac do połowy, abyście zobaczyli, jak to wygląda. Po lewej stronie świetlik, podłoga piankowa, tutaj luk, no i tutaj materac, który po złożeniu wygląda właśnie tak i możemy sobie położyć się, wygodnie opalać. Jest bardzo fajnie. Grzesiek nie chciał usiąść za kierownicę, bo stwierdził, że przepływał tym masę godzin. Co tam, chcesz się chyba teraz lekko wyluzować, tak jak widzę.
Zrelaksować. Ostatni dzień targów, słuchajcie. Było owocnie, było gorąco. Dzisiaj myślę, że też nam dopiszą ludzie. Opowiemy trochę dalej o tych jednostkach.
Jeśli będziemy mieli czas, bo wczoraj tyle ludzi, co się urwało, to naprawdę nie było chwili, żeby zjeść.
Pokażemy. Tak.
Dopiero jedliśmy obiad o godzinie 19.
Myślę, że będzie dzisiaj owoc.
A ja jeszcze ze swojej strony dodam, że w tym wyposażeniu macie też głośniki, tapicerki, które są pikowane. Mamy tutaj kierownicę włoską, skórzaną, rozdzielnia Simrada, przepraszam, rozdzielnia ze stali nierdzewnej, ploter Simrada, radio Clarion. Mamy tutaj lodóweczkę, zlew, prysznic lufowy i w razie pomocy Grzesia na pokładzie. Co tam kombinujesz, Grzegorz?
A przeglądam, czy czegoś nie zabrakło.
Tutaj brakuje, z tego co widzę, dwóch akumulatorów.
Tak, tutaj mamy dwa akumulatory. Tu jest dość obszerna bakista. W tym miejscu montujemy ładowarki portowe. To jest najlepsze rozwiązanie. Hebel mamy w standardzie. To, co wcześniej powiedziałem, że tutaj do tej jednostki praktycznie
Silnik, akumulatory, ewentualnie życzenia klientów.
silnik, akumulatory, paliwo i możemy startować. Nic nam nie potrzeba więcej.
A tak wygląda tapicerka po jej rozłożeniu. Mamy tutaj naprawdę dużą, dużą przestrzeń. Oparcie z lewej strony możemy sobie regulować tył, przód. Jeszcze chciałem na koniec pokazać fotel, który wygląda bardzo, bardzo okazale. Bardzo wygodnie się siedzi, świetnie trzyma. Tutaj dziura oczywiście pod manetkę, bo silnika nie mamy zamontowanego, ale manetka oczywiście przychodzi w zestawie z silnikiem. No i tutaj jeszcze wejście na pokład. 720 GT. Ostatnio widzieliście film z hali Urania w Olsztynie. Tam była prezentacja tej łódki oraz test silnikiem elektrycznym na wodzie. Ten szary kolor nie wszystkim podszedł, więc zapraszam, zobaczcie, jak wygląda w środku wersja, która wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Model, który tutaj widzicie, jest tak naprawdę projektem takim moim, indywidualnym. Miała być to łódka, którą sam miałem pływać, ale z racji nieco innych planów na przyszły sezon łódkę będę musiał zwolnić i jest ona do kupienia tak naprawdę teraz od ręki. Jest stylizowana na te takie piękne, duże jachty w środku. Mówię o zestawieniach kolorystycznych. Byłem na Düsseldorfie i spodobała mi się bardzo konfiguracja Princess Jachtu, na którym byliśmy tutaj z kolegą Grzesiem, i postanowiłem, że jeśli przełożymy jeden do jednego kolory w środku, to wyjdzie to naprawdę bardzo fajnie i ludziom się tutaj wszystko naprawdę podoba. Jest spójne, ładne, beżowe tapicerki, jasna szara podłoga, beżowe obicia. Wszystko nam optycznie powiększa tutaj w środku. Łódka ma bardzo dobre wyposażenie, zestaw głośników z radiem, ster strumieniowy, toaleta morska, webasto. Co ciekawe, tutaj mamy dach, który jest rozsuwany. Możemy sobie go Możemy go sobie złożyć i kiedy jest zimno, zamykamy się, zamykamy tutaj boki, włączamy Webasto i możemy sobie siedzieć. A kiedy jest ciepło, chcemy sobie zrobić większą przestrzeń, rozsuwamy ten dach i mamy tutaj bardzo dużo miejsca. Konsola, jest na niej rozdzielnia, mamy bardzo fajną, ciekawą włoską kierownicę skórzaną, fotel obrotowy z wałkiem. Tutaj jest kolejna z instalacji wodnych. Mamy tutaj kran, możemy sobie umyć jakieś rzeczy, blat techniczny, schowek. Tutaj lodówka. Lodówka w kolorze czarnym. Z zewnątrz mamy tutaj instalację Webasto, wyświetlacz, całe urządzenie do Webasto. W łódce mogą spać mniej więcej docelowo 4 osoby, na dziobie 2 i tutaj jest zdejmowany stolik i całość materacy możemy sobie połączyć. Dla dzieci, osób niskiego wzrostu jest to świetna propozycja do spania. A kiedy chcemy korzystać z łodzi większą ilość osób, mamy tutaj kolejne oparcie, które jest przesuwane. Tworzy nam się tutaj bardzo duża strefa i sobie możemy siedzieć w 5 osób. Między siedziskami tutaj rufowymi możemy zamontować sobie wypełnienie i mamy dodatkowy pokład słoneczny, na którym spokojnie opalą się dwie osoby. Będziecie sobie mogli leżeć, chillować, a kiedy będzie trzeba coś zjeść, wypić winko, no to tutaj mamy kolejny stolik. Na łodzi dostępne jest wiele schowków. Po lewej i po prawej bakisty na akumulatory. Pod spodem na samym środku zbiornik paliwa i instalacja wody. Akurat otwierać tego nie będę, bo jest to dostępne na filmie GTK z silnikiem elektrycznym. Pod spodem mamy kolejne schowki. W międzyczasie zmieniliśmy ustawienie tapicerek do rejsu. Mamy tutaj siedzisko oparte do tyłu, drugie do tyłu. Jest także drabinka, którą możemy wyjść sobie na sandek. Zobaczcie, jaką tutaj mamy tapicerkę. A tutaj z prawej strony za konsolą, wielu z Was się na pewno zastanawia, mamy toaletę. Toaleta jest morska z maceratorem, umywalka, także na pewno tutaj pomieścicie się. Za kołem sterowym mamy bardzo wygodną pozycję. Na konsoli ster strumieniowy, rozdzielnia, radio, panel z przyciskami. No i wielu z Was, wchodząc do nas na stoisko, bardzo pozytywnie zareagowało na rozwiązanie w postaci tego właśnie zsuwanego dachu, który jednym ruchem Zamyka nam łódkę. Możemy sobie spiąć boki do środka, włączyć webasto przy gorszej pogodzie i bez problemu możemy kontynuować rejs. Jak widzicie, te skosy takie przebite, przełamane na laminacie nie są przypadkowe, ponieważ jest to miejsce, na którym można zamontować bimini. Idzie ono właśnie tutaj i mamy tutaj specjalną dodatkową bakistę, która się otwiera odwrotnie i bimini jest w 100% schowane, także nie mamy kłopotu, chowamy sobie te bimini do bakisty rufowej jednym ruchem i mamy czystą przestrzeń. Z tyłu, tutaj z boku mamy głośniki, powyżej wieszaczki. Jak widzicie, 720 GT jest bardzo wszechstronną łodzią. Mam nadzieję, że będziecie ją chętnie zamawiali. Wstępne jakieś tutaj rozmowy prowadziliśmy. Zobaczymy, czy się uda. Także jestem dobrej myśli i trzymajcie kciuki. Nie może nam jeszcze umknąć uwagi ta przeogromna szyba, która naprawdę daje nam ogrom widoczności. Jest tak naprawdę od całego tyłu, od całej tylnej części kokpitu aż po owiewkę jedną wielką płaszczyzną. No naprawdę mega się tutaj przez nią patrzy. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak podoba Wam się model 720 GT, a my zabieramy Was na przeprowadzkę na inne jednostki.
A tutaj Iron 707 z silnikiem 200 koni, który mieliście okazję zobaczyć na filmie z Polboat Gdynia, gdzie pływaliśmy i pokazywaliśmy tę jednostkę. Łódka jest bardzo szybka, jest do kupienia od ręki, a jak już jesteśmy na Ironie, to zapraszam Was do środka. Jest to naprawdę świetna łódka. Zobaczcie, ile miejsca oferuje tutaj w środku. Mamy tutaj dwa siedziska rufowe. Możemy siedzieć naprzeciwko siebie i biesiadować. Miejsce na stolik na Polboacie. Na filmie widzieliście, jak był właśnie zamontowany. Tutaj dalej mamy siedziska, które są opuszczane. Kierownica ploter Simrada, manetka, schowek, taka cykorłapka, jak ja to nazywam, z prawej strony. Radio, cup holdery i zobaczcie, jak fajnie wygląda tutaj ta owiewka. Owiewka, co ciekawe, szyba jest zrobiona z jednego elementu, jest zgięta, do tego metalowa rama i idziemy do przodu. Mamy tutaj bardzo fajne siedzisko. Siedzisko do tego pierwszego planu, pierwszego widoku, a pod nim jedna wielka bakista, która pomieści obijacze, pokład słoneczny. Możemy tutaj zamontować także toaletę, ewentualnie jakieś wszystkie takie bagaże, które zabieramy na co dzień. Dokładnie tak oglądałem w Gdyni pokaz mody na Polboacie. To miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. Na świecie łódka jest porównywana do Porsche, ponieważ jej minimalizm, właściwości nautyczne są tutaj pierwszorzędne. Z łódki możemy bardzo szybko zacząć korzystać. Wystarczy tylko, że odcumujemy, wrzucimy obijacze do środka, odepniemy z owiewki bardzo prostą plandekę, która zakrywa nam owiewkę od tego miejsca aż do siedziska. Kolejna jest na oparcie rufowe i tak naprawdę zaczyna się już przygoda. Na dole będziecie mieli link w opisie do filmu z Polboatem. Tam zobaczycie, jak łódka sobie radzi na zatoce w Gdyni.
Targi wielkimi krokami zbliżają się do końca. Zapraszamy Was do oglądania filmu, kolejnych filmów, które pojawią się w najbliższej przyszłości oraz do kolejnej edycji targów Poland Boat Show. Do zobaczenia, cześć!